Daniel Rutkowski po ważeniu przed galą Babilon MMA 11, wiecznie uśmiechnięty Daniel Rutkowski. I właśnie zacznę od tego, na ważeniu się uśmiechnąłeś, uśmiechnąłeś się do rywala. Miałeś kiedyś taką sytuację, że była jakaś spina przysłowiowa na ważeniu?
Nie, nie miałem takiej sytuacji i się z tego bardzo cieszę, bo ja się lubię uśmiechać, lubię tą sympatię przekazywać rywalom. Jak mi się nie uśmiechać, jak jest wszystko w porządku, jestem zdrowy, mogę walczyć, więc cudownie.
Jak zbijanie wagi przed tym pojedynkiem, bo miałeś trochę rezerwy, jeśli można tak powiedzieć, podczas właśnie tego zbijania.
No, te 2 kilo zawsze dało, te 2 kilo tolerancji zawsze mi dało dużo łatwiejsze zbijanie. Nigdy zbijanie nie jest przyjemne, to jest coś najgorszego, ja tylko mówię, jak zbiję wagę, u mnie jest punkt, to już walka to jest mały pikuś przy tym, co my przechodzimy wcześniej. Tak to jest spoko, w porządku.
Śpisz tutaj w hotelu w Radomiu, czy śpisz u siebie, można powiedzieć, bo niektórzy zawodnicy wolą gdzieś odciąć się od tego wszystkiego i właśnie wziąć ten hotel również, jeśli pochodzą z danej miejscowości. Jak to jest u ciebie?
U mnie śpię oczywiście w domu, ja się nie muszę od niczego odseparowywać. Siedzę w domu, obejrzę sobie jakiś film, pójdziemy sobie na jakieś sushi z kobietą, ze znajomymi, tak jak normalny każdy inny dzień, tak? Nie mam jakoś tak klapek na oczy się zamykam, że myślę o tym. Nie. To jest taki normalny dla mnie dzień, jutro normalna walka jak każda inna. Przygotowany jestem i pokażę tyle, ile mogę.
To jutro powiesz żonie o 19, że zaraz wracasz i pójdziesz na walkę?
<laughs> Tak, no nie bój się, niedługo wracam, ale nie, później idziemy na after party, więc zabieram ze sobą ją.
Powiedz coś o swoim przeciwniku. Na pewno widziałeś jego walki. Jak byś go scharakteryzował, jak byś go opisał przed tym pojedynkiem?
No właśnie o to chodzi, że nie widziałem żadnych jego walk. Nie obserwowałem go, dopiero dzisiaj go widziałem pierwszy raz, wcześniej na kilku zdjęciach. Analizę tego zawodnika, danego każdego zawodnika robi mój trener. Ja każdego dnia się uczę wszystkiego, wszystkiego się uczę, więc trener jakieś tam małe niuanse, małe techniki, które na tego zawodnika są dobre, on mi przekazuje i działamy tak, tylko tyle.
Jak walczy Daniel Rutkowski, to każdy wspomina o tych radomskich liniach lotniczych. Będą jutro również?
Postaram się, czy będą, to się okaże. Będę chciał znowu coś zareprezentować, pokazać znowu Radom, nasze radomskie linie, jako w końcu jestem prezesem radomskich linii lotniczych. Nie, no śmieję się, ale będę chciał coś rzucić, no. Żeby to znowu jakieś ludzie zapamiętali. Chciałbym.
A czy ty nie jesteś smutny trochę, że nie staniesz do obrony tych tytułów mistrzowskich, które zdobyłeś?
Nie, oczywiście, że nie. Obronę tytuły są na rewanż z Adrianem Zielińskim zachowane, ich nie mogłem ruszyć. Tą walkę tylko wziąłem dlatego, że Niepełne przygotowanie miałem tak naprawdę, bo tutaj po ostatniej walce też niedużo minęło. Mogłem wziąć walkę rankingową na catchweightie i o 3 rundy tylko, tak. Innej bym nie wziął, no bo ja mam być zawsze w 100% gotowy do każdej walki. Nie biorę czegoś pochopnie. No i tak jak tutaj, tak. Walkę rewanżową mam 28 marca w Lublinie i to się najbardziej liczy.
Czyli było w kontrakcie coś takiego, że nie możesz stanąć do obrony tych tytułów przed rewanżem z Adrianem Zielińskim?
Nie, nie było nic takiego w kontrakcie, ale dane moje słowo było, że będą te pasy na rewanż z Adrianem i tego się utrzymam. Nikt mnie od tego nie odciągnie.
Czego możemy się spodziewać po jutrzejszym pojedynku, po jutrzejszej walce?
Chciałbym, żebyście się spodziewali fajnej walki, no i tylko tyle. No. Chciałbym pokazać siebie z jak najlepszej strony, żeby wszystko wyszło po naszej myśli, po mojej, po mojego przeciwnika. Wygra tylko jeden, jak zawsze, no ale oczywiście, żebyśmy zdrowi wyszli.
Słuchaj, jeszcze jedna sprawa, bo się zastanawiałem. Jak ty będziesz bronił teraz pasów Babilon i FEN na gali FEN, to kto będzie tobie wypłacał pensję? Babilon czy FEN?
FEN. Jak będę bronił na Fenie, to FEN. Teraz jak na Babilonie, bo to była gala Babilonu, Babilon, a później będzie gala Fenu, FEN.
Okej, i moje ostatnie pytanie, 10 lat temu, wczoraj minęło 10 lat od walki Mariusza Pudzianowskiego z Marcinem Najmanem. Pytam o to każdego. Co ty wtedy robiłeś, na jakim etapie kariery byłeś i jak to właśnie wyglądało te 10 lat temu równe?
A ja wtedy to siedziałem na pewno na kadrze zapaśniczej i marzyłem o medalu Igrzysk Europejskich, Igrzysk Olimpijskich, przepraszam. A o MMA jakoś jeszcze wtedy nie myślałem, bo ja może ćwiczę od 4 lat, jestem w tym sporcie, no i tyle.
Znałeś w ogóle ten sport?
Jak najbardziej obserwowałem, no bo każdy, myślę, że obserwuje, każdy zawodnik sztuk walki widzi to, co się dzieje właśnie czy KSW, czy ogólnie w świecie MMA. No i każdy tego marzy, żeby później przyjść tutaj i spróbować swoich sił. No ja mówię, swój okres zapaśniczy skończyłem i teraz jest mój okres MMA.
I ostatnie pytanie jeszcze ode mnie. Jak się przygotowuje do walki, jeśli masz z tyłu głowy, że za 3 miesiące, za 3-4 miesiące masz rewanż z Adrianem Zielińskim i masz w tym momencie już dwie walki zaplanowane?
Powiem Ci szczerze, normalnie, jak każda inna. Mówię, ja mam jeszcze dużo braków, ja jeszcze muszę się dużo uczyć, więc przychodzę na trening i po prostu wykonuję znowu te techniki bokserskie, kickbokserskie, grapplingowe czy różne. Uczę się, wykonuję je, żeby robić je perfekcyjnie, a trener mnie przygotowuje do danego zawodnika, tak? Skończy się ta walka, odpocznę, bo to jest dla mnie najważniejsze, że muszę bardzo dobrze odpocząć sobie, żebym mógł naładować baterię na te ciężkie 3-miesięczne przygotowania do Adriana Zielińskiego.
Z mojej strony to wszystko. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.